Widok na Łysicę z Ciekot. Radostowa, 451 metrów wysokości. Najwyższy szczyt grzbietu kraińskiego bądź pasma kraińskiego. Z podejścia w stronę Radostowej w dole rzeka Lubrzanka, której nie widzimy, a przed nami grzbiet Dąbrówki z pasma Masłowskiego. Jedna z ładniejszych panoram na wschód, w stronę Łysicy, w stronę Góry Psarskiej, Miejskiej, Góry Średowickiej i w końcu pasma Klonowskiego z niewidoczną tutaj Bukową Górą. Widok poniżej Radostowej na wschód, w stronę zasłoniętej za drzewami Łysicy, w której długie ramię wchodzi w takie obniżenie. Tam gdzieś w dole Święta Katarzyna, a tu dwa szczyty. Z prawej strony dwuwierzchołkowa Góra Miejska, z lewej Góra Psarska. W obniżeniu pomiędzy nimi znajduje się droga z Bodzentyna do Świętej Katarzyny. A patrząc dalej, kolejne obniżenie i w tym obniżeniu na kolejnym planie Góra Sieradowicka z rezerwatem o tej nazwie i bliżej nas grzbiet pasma Klonowskiego, Lisi Ogon i pnący się w lewo łagodnie grzbiet w stronę Bukowej Góry, niewidocznej z tego miejsca. Grzbiet pasma Klonowskiego, centralne wyniesienie Bukowej Góry, najwyższego szczytu, ponad 480 metrów wysokości.